Cześć. Naszym gościem legenda amatorskiej siatkówki w Trójmieście, mocny wstęp, Andrzej Masiak. Czujesz się tą legendą amatorskiej siatkówki, czy jednak nie?
Chyba jednak nie. Znaczy jestem znany, długo gram i to no, można powiedzieć nawet bardzo długo.
Mhm.
Natomiast czy legenda? No, żeby legendą być, to trzeba osiągnąć. Wojtek Grzyb jest legendą gdańskiej siatkówki.
Mhm.
No, ja w dużo mniejszym stopniu.
Jednak Wojtek, zawodowa siatkówka, ty raczej większość życia amatorska. Był moment zawodowej siatkówki, czy tylko amatorka?
No, czy było półprofesjonalnie, natomiast zawsze amatorsko. Nie?
Mhm.
Znaczy, to było w Starogardzie, czy tutaj w Gdańsku, zawsze amatorsko.
Mhm. Trochę lat już się znamy, bo od samego początku w siatkarskiej Lidze Trójmiasta jesteś. Czy byłbyś w stanie na tę chwilę wymienić wszystkie drużyny, w których występowałeś?
Wstrząśnięci, niezmieszani, potem Intermarine, potem Avocado, potem Speednet i potem znowu Intermarine. Tak.
Powrót na stare śmieci.
Mhm.
No właśnie, Andrzej, zostajesz w tym Intermarine, czy się przenosisz, czy pomagasz kolegom w awansie, czy jaki jest w ogóle plan na przyszłość?
Myślę, że na chwilę obecną nie ma planów, żebym się gdzieś wynosił.
Mhm.
No, jak się uda, to awansujemy do drugiej ligi. Jak się nie uda, to będziemy grali w trzeciej. Zobaczymy. No, projekt pod nazwą Intermarine, który tam wznowiliśmy, rozwija się, bardzo fajnie to działa i no, nie mam poczucia, że musiałbym gdzieś się przenosić.
Mhm. Właśnie, tak jak mówiłem, w siatkarskiej Lidze Trójmiasta już kilka lat występujesz, natomiast wkroczyłeś na pewne nieznane ci jak dotąd obszary i takie, można powiedzieć, peryferia amatorskiej siatkówki. Grasz teraz w trzeciej lidze. Jak się odnajdujesz w tej nowej rzeczywistości?
Znaczy, zaskoczeniem jest to, że dosyć wysoki poziom jest trzeciej ligi.
Mhm.
Myślę, że tak jak gram od, nie wiem, tutaj od 2019 roku chyba pierwsze sezony były, to jakby wtedy poziom ogólny był taki jak ten jednej ligi był taki jak teraz trzeciej ligi, także może nawet ciut niższy.
Tak, dokładnie. Mhm. Mhm.
Także no, idzie wszystko do góry. Ta trzecia liga, fajnie, że będzie podział na trzecią, czwartą, bo ta trzecia liga robi się już bardzo mocna.
Mhm. Mhm. No właśnie, jak bardzo dobrze znasz realia trzeciej ligi? Kto jest twoim zdaniem faworytem do wygrania? Bo tak patrzysz sobie po nazwiskach, po tym jak te pierwsze mecze już się odbyły, czy wskazujesz wśród tych faworytów również drużynę Intermarine, czy jednak wam troszeczkę brakuje do tego top poziomu, żeby awansować?
Mhm. Myślę, że w pierwszej czwórce będziemy i to taka w tej naszej grupie.
Mhm.
A pierwsza czwórka to będzie pewnie Challengers, Speednet, I my?
Mhm.
Aha, i Best Boys Bloom, które też, no, zespoły się bardzo, bardzo wzmocniły i też bardzo zmieniły.
Mhm.
No, Best Boys Bloom w zeszłym sezonie to było część chłopaków, którzy u nas grają.
Mhm.
Teraz tak naprawdę zupełnie nowy zespół.
System rozgrywek jaki jest, każdy wie, liczą się wygrane sety.
Mhm.
Wy ten set przegraliście z drużyną DNV, która później przegrywała swoje spotkania i czy nie szkoda wam tego punktu, no bo jak sobie zobaczymy, nawet po tym jak wyglądał ten trzeci set, gdzie wygraliście bardzo wysoko do 7, bodajże nie pamiętam dokładnie, natomiast to była dosyć duża dysproporcja, a jednak ten drugi set boli, z was zakładam, i czy później być może tego punktu gdzieś nie będzie brakło?
Mhm. Najprawdopodobniej będzie brakowało.
Mhm.
Myślę, że ten pierwszy set z DNV, no, chyba stwierdziliśmy, że i tak wygramy. I to jest najgorsze, co może się zdarzyć.
Mhm.
Uznać, że się wygrało przed rozpoczęciem meczu. No i zostaliśmy ukarani.
Mhm. Dzisiaj gracie z drużynami drużyna A oraz z Chili Amigos. Są to również drużyny, które są w niższych partiach tabeli, dlatego pytanie, czy macie jakiś sposób na ten, aby tę koncentrację utrzymać, aby się ta historia nie powtórzyła.
Mhm. Rozmawialiśmy na ten temat. Mam nadzieję, że się utrzyma koncentracja, natomiast no, to będziemy... Też siatkówka jest takim sportem, taką dyscypliną, że bardzo łatwo stracić koncentrację.
Mhm.
I często jest tak, że nawet te zespoły w czołówce zawodowej ligi też mają wahania na przestrzeni setów, a nawet w samym secie jest moment lepszy, moment gorszy.
Mhm. Mhm.
No, wszystko zależy od tego, jak szybko zespół sobie poradzi z takim rozprężeniem.
Bardzo szeroki skład w drużynie Intermarine. Pytanie, czy nie ma wtarć gdyby na tej płaszczyźnie, że jeden chce grać więcej, drugi mniej i tutaj jakieś niesnaski w drużynie powstają, czy raczej tego nie ma?
Znaczy, każdy chce grać dużo, natomiast przyjęliśmy zasadę, że ja ustalam skład i no, o ile są też dyskusje, natomiast dyskusje są po meczu i uznaliśmy wspólnie, że jedna osoba powinna rządzić tym wszystkim na boisku i to jest to.
Mhm. Okej, skoro nawiązałeś do tego bycia kapitanem, no to powiedz tak historycznie, przez te ile lat w siatkówkę grasz?
Dużo.
Dużo. Przez te dużo lat, jakbyś miał swój taki dream team ułożyć, w którym grałeś, bez podziału, czy było to 10 lat temu, czy było to 2 lata temu, jakbyś miał taką siódemeczkę złożyć takich zawodników, którzy byli naprawdę w top formie.
<laughs> No, bardzo ciężko, bo no, na pewno w zespole byłby Wiktor Chełmiński.
Oczywiście, nie ma łatwych pytań.
Myślę, że byłby Adam Sykut, byłby Piotr Wesołowski.
Mhm.
No, ale tych zawodników jest, no, kogokolwiek wymienię, to potem na pewno kilka osób pominę, a nie chciałbym.
Okej, chciałem cię jeszcze pociągnąć o najlepszych kumpli, ale to w takim razie to już w ogóle będzie problem.
To tak.
No tak się domyślam.
No, przyjaźnimy się, lubimy z większością ludzi. No, części nie lubię, ale to też nie przeszkadza.
Mhm.
W zespole takich nie mamy, także to pomaga w budowaniu dobrej atmosfery.
Jasne. Ostatnio jako Intermarine byliście na turnieju Litwa, Wilno, tak?
Dziwne.
Jak tam się wam powiodło i jak często na takie turnieje jeździcie? Jak na takich turniejach jest?
Turniej bardzo fajnie zorganizowany, bardzo fajna hala. Podobało się, bo przekształcona hala produkcyjna w halę sportową, gdzie boisk było, kurczę, żeby nie skłamać, 12?
Mhm.
12 sekcji, na której można było pełnowymiarowe boisko do siatkówki zrobić.
No to ładnie.
No, super pomysł.
Mhm.
Tak jakby u nas w Gdańsku na stoczni jakąś halę zaadaptować, to no, rewelacja.
No. Mhm.
Tylko parkiet wyłożyć, jakieś tam zaplecze sanitarne i można się bawić sportem.
Mhm.
Różne boiska były, ale no, były zaadaptowane akurat na potrzeby turnieju na siatkówkę. Fajna organizacja, tu już nie pierwszy raz, także to z turnieju czy z roku na rok ta organizacja się poprawia.
Mhm.
To jest bardzo fajne i to na wszystkich turniejach, czy jeździmy do Ostrołęki, czy jeździmy za granicę, no to poziom i organizacyjny, i sportowy się poprawia.
No właśnie, jak na tle sportowym wypadacie na tle tych drużyn z innych państw?
Jechaliśmy tam z założeniem, że będziemy walczyć o zwycięstwo, jak zawsze, ale wydawało nam się, że mamy duże, duże szanse na zwycięstwo. System był o tyle trudny, że trzeba było zająć pierwsze miejsce w grupie, żeby walczyć w finale.
Mhm.
Nie było ćwierćfinałów, nie było półfinałów i to pierwsze miejsce w grupie przegraliśmy jednym setem.
Mhm.
Gdybyśmy w sumie 3 sety straciliśmy, gdybyśmy jednego nie stracili, to byśmy zajęli pierwsze miejsce. Tak zajęliśmy drugie w grupie, czyli mogliśmy grać o trzecie miejsce, a tam już no, troszkę, znaczy źle bym powiedział, gdybym powiedział, że nie zależało, ale było na tyle duże rozprężenie, że ten mecz też przegraliśmy i zajęliśmy ostatecznie czwarte miejsce.
Okej, rozumiem, że tego czwartego miejsca w SL3 byście nie chcieli zająć, dlatego życzę wam dzisiaj powodzenia i do zobaczenia na sali.
Dzięki.
Dzięki bardzo.